Dzień dobry. Szanowni Państwo, dzisiejszy wykład Loewenfeldowie, przyczynek do genealogii rodziny będzie próbą przedstawienia rodziny Loewenfeldów, ale nie chrzanowskiej linii, bo ta jest już dość nieźle znana i opracowana, ale ich przodków i krewnych, bliższych i dalszych, próbą pokazania związków, jakie chrzanowscy Loewenfeldowie mieli ze swoimi krewnymi, ale także, którzy także byli ich partnerami, często biznesowymi, próbą pokazania rodzin żydowskich, bogatych kupców i przedsiębiorców, zwłaszcza z okolic Górnego i Dolnego Śląska. Będzie także opowieścią o ludziach bardzo często fascynujących, znanych i mniej znanych, ale którzy zaznaczyli się w dziejach regionu trochę dalszego niż nasze tutaj okolice. Będzie to opowieść, która jest wynikiem pracy nie tylko mojej, ale także całego naszego zespołu muzealnego, wynikiem pracy, na którą skierowała nas sytuacja epidemiologiczna w tym roku i mieliśmy czas na badania związane właśnie z historią bezpośrednio naszego muzeum i budynku, w którym się znajdujemy. Protoplastą rodu Loewenfeldów był Abraham, który otrzymał nazwisko Loewenfeld, które według tradycji miało oznaczać, jakoby pochodził z pokolenia Lewiego. Jego syn miał na imię Chaim, czyli Joachim, a żoną Chaima była Rebeka, córka Izaaka Mincera z Sośniowic pod Gliwicami. Według tradycji rodzinnej Chaim przybył na Śląsk z Moraw i osiedlił się w Gliwicach, gdzie posiadał Auftrechsche Haus w rynku i na własny koszt wybudował dla gminy żydowskiej synagogę. Znany był ze swej dobroczynności. Chaim Loewenfeld miał syna Dawida oraz córkę Chaję, która poślubiła Jonasa Samuela Egera i zmarła bezpotomnie w 1853 roku. Oboje Chaim i Rebeka Loewenfeldowie zmarli w roku 1834 i zostali pochowani na cmentarzu w Gliwicach. Dawid Loewenfeld urodził się w roku 1790 i jak wynika z dokumentu, który już posiadał, dotyczące nabycia prawa obywatelstwa, otrzymał dla siebie i dla swoich potomków nazwisko Loewenfeld jako krajowiec Królestwa Prus i obywatel państwa pruskiego. W młodości poślubił on Johannę, córkę znanego z bogactwa kupca Kify lub też Akiby Rosenthala z Rosenberga, czyli Olesna. Wniosła ona do tego małżeństwa ponad 57 tysięcy pruskich talarów w monecie obiegowej, co było ogromną jak na owe czasy sumą.
W 1840 roku Dawid wraz ze wspólnikami Moritzem Friedlanderem z Gliwic i Simonem Lewi z Bytomia założył na Górnym Śląsku w Nowym Bytomiu Hutę Pokój. Dawid Loewenfeld miał trzech synów: Adolfa, urodzonego w roku 1815, Emanuela, urodzonego w 1817 i Barucha, używającego też imienia Bertolt, oraz najstarszą córkę Fryderykę, która w roku 1836 poślubiła handlarza win Adolfa Kohna z Reichenbachu, czyli Dzierżoniowa, żyjącego w latach 1808-1873. Dawid ze swoją rodziną mieszkał w odziedziczonym po ojcu domu w Gliwicach. W domu tym mieściły się również pomieszczenia handlowe. W podeszłym wieku na wspólnika przyjął swojego syna Barucha, ten jednak zmarł dość młodo wiosną 1840 roku. Po śmierci Barucha kolejny syn Dawida, Emanuel, został współwłaścicielem firmy. Przeniósł on siedzibę firmy do Wrocławia i wówczas przeprowadzili się tam również Dawid i Johanna. We Wrocławiu mieszkali przy Friedrich-Wilhelmstrasse. Niestety firma Dawid Loewenfeld i syn zbankrutowała. Dawid stracił zarówno swój majątek, jak i majątek żony. Żona Johanna zmarła w dniu 27 czerwca 1861 roku. Po jej śmierci Dawid przeniósł się do Dzierżoniowa do swojej córki Fryderyki Kohn. Pod koniec życia ociemniał, ale był bardzo szanowaną postacią wśród swoich sąsiadów. Zmarł 2 października 1872 roku w wieku 82 lat. Jego zwłoki zostały przewiezione końmi do Wrocławia, gdzie spoczął na cmentarzu żydowskim. Bardzo barwną i ciekawą postacią był teść Dawida, bogaty kupiec Akiba Rosenthal z Rosenberga, czyli Olesna. Zmarł on 16 grudnia 1842 roku i dał początek interesującej rodzinie. Miał on syna i kilka córek. Synem był Bernard Rosenthal, żyjący w latach 1791-1863, który z małżeństwa z Fryderyką Plesen lub Platner miał kilkoro dzieci. Syna Ottona, który poślubił Natalię Witkowską z Poznania, córkę Hildegardę Heinsheimer, żonę Alfreda Heinsheimera, syna Friedricha Salomona Sigmunda oraz syna Franza Leopolda Rosenthala. Bernard Rosenthal w 1819 roku zakupił dobra Brinek, czyli Brynek, wraz z Połomią i Hanuskiem od radcy sądowego Heczko.
Na dobra te składało się 8 tysięcy murg lasu, 1,5 tysiąca murg pola i 500 murg łąk i jezior. 10 lat później rozpoczął budowę pałacu w Brynku, który stoi po dziś dzień. Do Bernarda oprócz dóbr Brynek należały majątek Stary Śleszów w dzisiejszej gminie Żurawina w powiecie wrocławskim oraz majątek Woźniki w powiecie lublinieckim. Po śmierci rodziców majątek ten odziedziczył Otto. Otto za życia rodziców mieszkał w Starym Śleszowie, gdzie przyszły na świat jego starsze dzieci z małżeństwa z Natalią Witkowską, Hugo, Frida, Jerzy oraz Gertruda. Najmłodsza córka Emma urodziła się już w Brynku. Otto Rosenthal był osobą wielce zasłużoną dla państwa pruskiego, to też na mocy przywileju króla Wilhelma I Hohenzollerna Otto został nobilitowany 3 maja 1869 roku. Od tego czasu przed swoim nazwiskiem, podobnie jak żona i dzieci, używał określenia von. Zmarł w ostatnich dniach jesieni 1888 roku. Po jego śmierci właścicielem Brynka został jego syn Hugo von Rosenthal, żonaty z Sophie z domu von Backelmann. Następnym właścicielem, ostatnim z rodziny Rosenthali, była ich córka Barbara. Kolejną córką Akiby Rosenthala była Johanna Loewenfeld, żona Dawida Loewenfelda, matka Emanuela, babka chrzanowskich Loewenfeldów. Jej siostrą była Jeanette, która poślubiła Moritza Izaaka Caro, żyjącego w latach 1792-1860, przemysłowca i filantropa. Był on założycielem i właścicielem wrocławskiej firmy magazynowej żelaza M.I. Caro & Son, współzałożycielem wrocławskiego sierocińca i domu opieki dla osób starszych, a także współzałożycielem Towarzystwa Ubezpieczeniowego wspierającego biednych w wynajmie niedrogich domów. W 1932 roku po połączeniu swojego przedsiębiorstwa z inną firmą, firma ta przekształciła się w Caro Lindner Eisenhandel Eisenbaum. Pochowany został na Starym Cmentarzu Żydowskim przy ulicy Ślężnej we Wrocławiu. Ich synem był Robert Caro, urodzony w 1819 roku, a zmarły w 1875, prowadzący po ojcu firmę M.I. Caro & Son, ożeniony z Herminą Kern, który z kolei miał synów Georga, Oskara i Karla, znanego autora sztuki Die Burgruine, czyli Ruiny Zamczyska. Robert Caro w 1848 roku założył hutę Hermina w Łabędach koło Gliwic. W tym okresie rodzina Caro przeniosła się z Wrocławia do Gliwic.
Po śmierci ojca w 1875 roku kolejne pokolenie, czyli Oskar Caro, objął kierownictwo w rodzinnej firmie. Zajął się górnośląską gałęzią firmy, a jego brat Georg wrocławską. W 1887 roku Oskar był jednym ze współzałożycieli Związku Walcowni Górnośląskich i Związku Walcowni Niemieckich. W 1883 Oskar Caro i jego brat stali się właścicielami huty Julia w Bobrku pod Bytomiem. Kilka lat później doprowadzili do połączenia huty Hermina w Łabędach z firmą Heinrich Kern & Company i hutą Beldon w Katowicach. W wyniku fuzji powstał koncern Oberschlesische Eisenindustrie für Bergbau und Hüttenbetrieb. Później dołączono do niego także hutę Silesia w Rybniku. Dyrektorem generalnym całego przedsiębiorstwa był Oskar Caro. Na początku XX wieku firma przejęła także zakłady metalowe w Osowcu Śląskim pod Opolem. Georg rozbudowywał wrocławską część rodzinnej firmy, a w 1910 roku doprowadził do połączenia firm Caro & Son, Lindner i Jacob Ravene & Son z 40 filialnymi firmami. Powstało w ten sposób ogromne przedsiębiorstwo Deutsche Eisenhandler o kapitale 23 milionów marek. Oskar Caro ożenił się z Florą, córką architekta Salomona Lubowskiego, miał z nią syna Roberta i córkę Idę Helenę. W 1905 roku już wycofał się z zarządu firmy i przeprowadził z Gliwic do Jeleniej Góry, gdzie zmarł w roku 1931. Ostatnią córką Akiby Rosenthala, powracając właśnie do niego, która zmarła w roku 1881 w Warszawie, była Rozalia, która poślubiła Jakuba Joachima Kempnera, właściciela dóbr Lipie koło Częstochowy, jednego z najzamożniejszych mieszkańców Tomaszowa Mazowieckiego. Kempner w 1826 roku wydzierżawił na 6 lat dwie tomaszowskie fryszerki i wielki piec wraz ze wspólnikami Emanuelem Pringsheimem i Danielem Lübstucem z Piotrkowa. Faktycznie to jednak Kempner kierował tomaszowskimi zakładami górniczo-hutniczymi, w skład których wchodziły również fryszerki w Starzycach, Sangrodziu i Józefinie koło Ujazdu. Po roku 1831 odkupił wszystkie udziały od wspólników i stał się jedynym dzierżawcą wielkiego pieca i fryszerek. Po roku 1840 zakładem przez kilka lat administrowała Rosalia Kempner wraz z synem. W tym czasie Kempnerowie administrowali też dwoma piecami w pobliskiej osadzie Gustnek.
Kempnerowie jako jedni z pierwszych wybudowali przy rynku Świętego Józefa w Tomaszowie murowany piętrowy dom. W 1844 roku Rozalia, już wówczas wdowa po Jakubie, wraz z synami nabyła na licytacji majątek i pałac Wiązowna. Jakub i Rozalia mieli bowiem dwóch synów, Aleksandra, zmarłego w 1898 roku i Edwarda, zmarłego w 1912 roku. Edward z Natalią z Aschertów miał dwie córki, Bronisławę za mężem Natanson, żony warszawskiego bankiera Kazimierza Natansona, oraz Franciszkę Perlmutter, która później została drugą żoną Henryka Loewenfelda, myślę, że znanego Państwu doskonale właściciela dóbr chrzanowskich. Powracając do dzieci Dawida Loewenfelda. Jego córka Fryderyka, starsza siostra Emanuela, wyszła za mąż w Reichenbach, czyli Dzierżoniowie, za handlarza win Adolfa Kona. Z tego małżeństwa urodzili się Selma, która poślubiła lekarza doktora Barona z Wrocławia, Laura, która wyszła za mąż za szwagra Roberta Caro, kupca Aloiza Kerna, oraz Herman, który osiadł jako bankier w Wiedniu, gdzie ożenił się z Emmą Fried. Także Ludwik, który zajął się uprawą roli, poślubił Salmę Brick i zamieszkał na wsi w kupionych przez rodziców obojga dobrach Kornowac koło Raciborza. Kolejny syn Dawida, Adolf, był zarządcą fabryki cynku we Wrocławiu, a jego żona Henrietta z domu Remak, żyjąca w latach 1814-1885, była siostrą znanego profesora fizjologii doktora Roberta Remaka. Mieszkali oni we Wrocławiu. Niestety Adolf cierpiał na chorobę nerwową, w wyniku której zmarł w 1883 roku. Ich dziećmi byli Herman, Max, Laura i Karl Loewenfeldowie. Herman Loewenfeld, zmarły w 1891 roku, zasłużył się wybitnie w czasie wojen dla państwa pruskiego w 1864, 1866 i 1870-71 roku. Poślubił on Emmi, córkę tajnego radcy handlowego Wolfa. Udzielał się także jako publicysta. Jest autorem traktatów o Bismarcku zawartych w książce Północ i Południe. Był także dyrektorem niemieckiego Banku Narodowego. Jego brat z kolei miał zdolności artystyczne. Był nadwornym aktorem królewskim i występował w Stuttgarcie, Pradze, Hamburgu i Berlinie. W późniejszym okresie został dyrektorem Teatru Nowego w Berlinie.
Z małżeństwa z Fryderyką Landesmann miał dwoje dzieci: Hansa Loewenfelda, również dyrektora teatru, tym razem miejskiego w Hamburgu, i doktora Kurta Loewenfelda. Kolejne dziecko Adolfa, Laura, żyjąca w latach 1841-1907, wyszła za mąż za mężczyznę nazwiskiem Österreich. Ich synem był profesor Uniwersytetu w Berlinie Richard Österreich, profesor i asystent znanego patologa i antropologa profesora Rudolfa Virchowa. Ostatnie z dzieci Adolfa, Karl Loewenfeld, wyemigrował do Hawany, gdzie ze wspólnikiem założył znaną firmę papierosową Bock and Company i poślubił Bertę Kota ze znanej w Hawanie rodziny. Niestety umarł młodo na suchoty, zaś jego żona dożyła sędziwego wieku, zmarła około 1906 roku w wieku 80 lat. Małżeństwo jednak to było bezdzietne. Przejdźmy teraz do nie mniej ciekawej rodziny Róży Loewenfeld. Jej dziadkiem był Samuel Friedeberg, urodzony w 1780 roku w Gdańsku, zmarły w roku 1845. Był on kupcem pierwszej gildii w Petersburgu. Posiadał, jak wspomina rodzina, prawo jeżdżenia powozem zaprzągniętym w ósemkę koni. Na początku lat 30. XIX wieku przeniósł swoją siedzibę do Berlina, gdzie otworzył sklep jubilerski, który po jego śmierci prowadzili synowie, jako nadworni jubilerzy. Jego żona Henrietta z domu Jacobi pochodziła z Mitawy, żyła w latach 1780, 1860 lub nawet 80. Najstarszą córką Friedebergów była Anna, urodzona 15 stycznia 1806 roku, zmarła w 1867, która poślubiła Adolfa Aschera. Adolf Ascher był bardzo interesującą postacią. Urodził się 23 sierpnia 1800 roku w Kamieniu na Pomorzu, a zmarł 1 września 1853 roku w Wenecji. Był znanym księgarzem, wydawcą i bibliografem. Założycielem istniejącej do dziś księgarni Ascher and Company, istniejącej w Berlinie. Uczęszczał w młodości do gimnazjum w Berlinie. Po ukończeniu szkoły przez kilka lat przebywał jako kupiec w Anglii, a następnie wyjechał do Petersburga, gdzie handlował diamentami. Ostatecznie osiadł w Berlinie i tam właśnie w 1830 roku założył księgarnię z filiami w Londynie i Sankt Petersburgu. Dzięki wyjątkowym umiejętnościom językowym, dobrym kontaktom biznesowym i bez wątpienia też talentom handlowym promował wymianę literatury między Niemcami i zagranicą. Adolf Ascher napisał kilka prac bibliograficznych. W 1840 roku jego księgarnia stała się głównym dostawcą książek zagranicznych do British Museum.
Te kontakty handlowe przerwały dopiero wojny XX wieku. Również w 1840 roku przy wsparciu znanych uczonych opublikował krytyczne wydanie dzienników podróży Benjamina Studeli w Londynie i w Berlinie. Okresowo bywał też członkiem zarządu gminy żydowskiej w Berlinie. Niestety zmarł podczas podróży po Wenecji w 1853 roku. Prowadzenie księgarni kontynuował Albert Kohn, a w 1874 roku przeszła ona w posiadanie Adolfa Behrenda i Leonarda Simiona. Adolf Ascher miał siostrę, która wyszła za mąż w Brandenburgu nad Hawelą za fabrykanta sukna i znanego hodowcę róż Pintusa. Ich córka Julia poślubiła mieszkającego w Berlinie fabrykanta Heinricha Pola. Z kolei ich syn Heinrich Pohl był znanym profesorem biologii w Hamburgu. Z kolei Anna Ascher z domu Friedeberg, żona Adolfa, miała dwóch braci: Wilhelma, nadwornego radcę handlowego, oraz Heinricha i siostry Helenę, Henriettę i Ernestynę. Dziećmi z małżeństwa Wilhelma Friedeberga z Reginą Wartheimber byli radca budowlany Max Friedeberg, kupiec i ławnik sądu handlowego Theodor Friedeberg, chemik dr Oskar Friedeberg, radca ministerialny Edmund Friedeberg i córka Clarissa Friedeberg. Z małżeństwa Heinricha Friedeberg z Bernardine Oppenheim urodził się Egon Friedeberg, który miał dwóch synów, Haralda i Waltera. Z małżeństwa Heleny Friedeberg po mężu Leffmann urodziły się Ida Leffmann, która była żoną przewodniczącego Rady Nadzorczej Ziemskiego Banku Kredytowego w Gotha Maxa Salomonsona, i Teresa Leffmann, która wyszła za mąż za tajnego radcę do spraw sanitarnych doktora Schlesingera. Z kolei z małżeństwa Henrietty Friedeberg ze wspólnikiem Adolfa Aschera Leonarda Simiona urodzili się Heinrich, który również był księgarzem, i Adolf Simon oraz znany dermatolog, profesor Uniwersytetu Wrocławskiego Oskar Simon. Najmłodsza siostra Ernestyna Friedeberg poślubiła Zygfryda Goldsteina, handlarza wełną. Adolf Ascher z żoną Anną mieli trzech synów: Juliusa, Williama, Georga oraz córkę Różę, którą Państwo doskonale znają, która była żoną Emanuela Loewenfelda. William Ascher zmarł młodo, co było ogromnym ciosem dla jego siostry Róży. Również młodo zmarł Julius Ascher, będący asesorem sądowym w Berlinie. Trzeci syn Georg był profesorem praw na Uniwersytecie w Heidelbergu. Przez wiele lat mieszkał w niemieckich koloniach nad Wołgą.
W Rosji, w koloniach nadwołżańskich kupił nawet ziemię i gospodarował na niej, aby z własnego doświadczenia poznać warunki życia kolonistów. Niestety Rosję musiał opuścić i osiadł w Londynie, gdzie publikował m.in. w Pall Mall Gazette. Zajmował się też pisarstwem na zlecenie Brytyjskiego Towarzystwa Geograficznego. Napisał obszerne dzieło o podróżach i o odkryciach angielskiego żeglarza Henry'ego Hudsona, Henry Hudson the Navigator, które ukazało się w Londynie w roku 1860. Z czasem przeprowadził się do Paryża, gdzie zmarł w podeszłym wieku. Proszę Państwa, jak sam tytuł wskazuje, referat ten jest przyczynkiem do badań genealogicznych, które bez wątpienia będziemy kontynuować. Pełen jest oczywiście nazwisk, dat. Myślę, że niełatwo to wszystko zapamiętać. Bez wątpienia wszystko to nawet szerzej ukaże się w materiałach posesyjnych, do których serdecznie Państwa zapraszam. Dziękuję bardzo.